No, jak miałem rok, to widziałem go, prawda?
Ale kogo?
No, Mikołaja.
I gdzie on był?
W przedszkolu. No wiesz, nie odprowadziłaś do domu, um, to um, zabawą widziałam tego Mikołajka.
I co on przyniósł?
Przyniósł mi dinozaura.
Co ty opowiadasz?
Tak.
Dinozaura tobie, a nie Iwutkowi?
Nie, bo Iwo nie widział go.
Eh.
Tak naprawdę. Bo nie chodził jeszcze do, do przedszkola.
Aha. A ty już chodziłaś?
No chodziłam, jak miałem rok.
Aha. Proszę cię.
Puścisz?
Tak, a... No i co jeszcze?
I wiesz co, co się stało z tym Mikołajem?
Opowiedz mi.
Wiesz, gdzie on mieszka?
Nie, a ty wiesz?
Wiem.
Gdzie? No, powiedz mi.
W kościół.
Naprawdę? Ech, zmyślasz.
Tak.
Gdzie on mieszka jeszcze raz, bo nic nie zrozumiałem.
Kościół.
Aha. A co to jest?
Pamiętasz, go widzieliśmy w kościół.
W którym?
Kościół dziadków.
Których dziadków?
No, dziadkowie też widzieli tego Mikołaja z naszej grupy.
Nie, chyba żartujesz.
Tak naprawdę.
Aha, aha.
Tak, nie, nie żartuję, bo nie żartuję. Lubię tego Mikołaja.
Tak? Ale poczekaj, ale którzy dziadkowie go widzieli i kiedy to było?
I wiesz co? Um, dziadek Geluś i babcia Helenka.
Aha. I kiedy to było?
W loku.
Aha. No i co? I co, i co potem się działo?
Wiesz co? Oni byli mali. Malcy. Ich widziałam, jak byli mali. I wiesz co? Widzieli tego Mikołajka i to w przedszkolu.
Aha. To to był Mikołaj czy Mikołajek?
Mikołaj.
Ale czy to był święty Mikołaj, czy normalny?
Święty.
Aha. I, i jak on wyglądał?
Wyglądał tu, tu miał taką em, szorstką em, brodę i tu ma i, i, i zanosił ścierki. <laughs> Naprawdę, nie żartuję.
Aha.
I był ubrany w piżamę.
Mhm.
<laughs> Bo tak wygląda Mikołajek.
Mhm. No to naprawdę niesamowita sprawa zobaczyć takiego Mikołaja. I ścierki przynosił? Mhm. I co z nimi robił?
Wiesz co? Schował pod tymi ścierkami coś i to był prezent. Jest o tym.
Aha.
Wiesz co, co mi dał? Zabawkową cytrynę, ale mi się zgubiła. I zabawkową łyżkę, co mi się zgubiła. Ale nie dla lalki, tylko dla mnie.
Aha.
Żeby się ją bawić.
Aha.
A wiesz, że ja mam już lampion.
Mhm.
Wiesz.
No wiem.
Popatrz, tam jest lampion mój.
Aha.
Popatrz. Tata, tata, tam jest mój lampion.
No. Jest, rzeczywiście.
<laughs>
Sama go zrobiłaś?
Nie, nie, ciocia mi pomagała, żeby nie zrobić takiej grupy.
Tak.
Ale będę jeszcze nowe. I my tam będziemy śpiewać.
Aha. Idziemy się kąpać?
Tylko że potrzebuję do tego sukienkę ładną.
Mhm. Idziemy się kąpać?
A mam sukienkę i to będziemy... I to muszę ubrać sukienkę, ale tam nie będzie zimno, tylko ciepło.
Mhm. Ale gdzie?
Do przedszkola i tam byłem. Do, um, wszystkie dzieci starsze oprócz rodziców. Rodzice tam nie idą. One same chodzą do przedszkola.
To papa.
A trzeba mieć znaki.
Znaki?
No znaki.
Mhm.
I trzeba kupować te znaki.
Mhm.
No bo trzeba.
Mhm.
I takie.
Mhm.
Takie. Ale to dla dzieci samych
Mhm.
się kupuje.
Mhm.
A nawet em, nie byliśmy em, nawet w kościółku. I to nie jest em, sprawiedliwe, że my nie byliśmy w kościółku.
Mhm.
A to hop. Dobra. Dobra. A? To zgasimy, to zapal. Tati, możemy te majtki, które dzisiaj ubrałem, wyrzucić? Tati?